Boss powinien być po drugiej stronie tamten.
Gdzie jest?
Musicie go przesunąć bardziej w drugą jak Tak, ale, ale musicie go przesunąć, bo zaraz się nałożymy z debuffami.
Nie no, git, git, no, mieliśmy czas, mieliśmy czas.
Teraz jakby bardziej pod wejście, ale to wam go przeciągniesz na ten. Bo one będą teraz siebie tak blisko, że jak będziemy tak stali, to...
Bait.
Bait za trzy. Będzie?
Soak.
Kurwa jebana. Zabawka.
Pot
Ja, po, ja, ja potrzebuję leciutko...
Spread.
Te poty się przekręciły.
Dobra, jeszcze stuna dostałem tym.
Wait.
Może mi żółw wytrzyma. Dobra.
trzy procent na tym kroku.
Soak.
Dobra, zabijmy to po prostu, no. Przyjebać te zwierzaczki, nabijmy tego bossa.
Brawo.
Bijcie bossa, bijcie bossa, bijcie bossa, bijcie bossa, bijcie bossa.
Bossa.
Bomba, bomba, bo wypierdol jakieś super.
Brawo!
Ja, ale was zbostowałem! Ja pierdolę, jak byłem dobry.
nie ma łuku.
Kurwa, i bez setówki, no.
Kurwa, ring.
I ring, o cię chuj.